Dzień dobry, moi drodzy, witamy Was już z Zakopanego, dojeżdżamy na miejsce. Nie wiem, gdzie dokładnie jedziemy, do jakiego hotelu, bo Kamanek mi nic nie zdradził. Będzie reakcja na żywo. Na razie pogoda jest średnia, już przejechaliśmy przez burzową chmurę, ale nie pada. Jestem ciekawa, Kamanek, gdzie ty wymyśliłeś ten nocleg?
No pół godzinki dla słoninki, bo jestem wykończony. Później, no nie wiem, możliwe, że sobie weźmiemy jakoś na basenik, saunkę, a wieczorem pewnie krupówki na kolacyjkę.
Gdzie ten Kamanek nas wiezie? Już widać góry. Mamy hotel w centrum?
No, będziemy mieli blisko wszędzie.
O, wow. Radisson Blu. To wychodzimy?
Mhm.
Ale fajnie. No jesteśmy prawie w centrum, Kamanku. Właśnie się zameldowaliśmy w hotelu i weszliśmy. Tutaj od wejścia mamy, słuchajcie, szafy, bardzo pojemne, bardzo fajnie. Już sobie schowałam kurtki. Duże szafy, są szlafroczki, są kapcie. Nawet jest deska do prasowania, więc fajnie, bo ja mam trochę pogniecionych rzeczy. Tu co jest? Mamy safe, czyli taki standardzik. Mamy duże lustro, łazieneczka, umywalka, kibelek i... O, jest wanna, kaman! Wanna z prysznicem, ale fajnie. Będzie można wziąć kąpiel. Ale super. Ręczniczki i tu chyba jest suszarka w worku. Jest nawet body lotion. I pod prysznicem też macie kosmetyki już wbudowane, super. Tutaj, słuchajcie, mamy łóżko i jest w ogóle opcja taka, żeby wywiesić ten worek, żeby nam nie sprzątali. Następnego dnia to dostaniemy jakiś upominek. Ciekawe rozwiązanie. Tutaj, słuchajcie, mamy okno, jakiś kącik kawowy, nasze bagaże, telewizorek. Tutaj, słuchajcie, mamy biurko, kolejne lustro. Zobaczmy, jaki mamy widok z okna. O, mamy widok na góry, ale ładne. Pięknie to wygląda. Chmurzy się, ale widok jest spektakularny. A tam na dole jakiś jeszcze widzę strumyczek. O, jeszcze z tej strony ma, mamy, słuchajcie, jakiś obraz, tego nie widziałam. Bardzo przytulny pokoik. Że my się troszeczkę ogarniemy, odetchniemy, odsapniemy i pewnie ruszymy sobie na miacho. Wróciliśmy ze strefy spa, byliśmy sobie na saunie. Bardzo fajnie. Tylko jestem ciekawa, jak moje włosy wyglądają po tym doświadczeniu, bo chcieliśmy jeszcze... O kurde. Chcieliśmy jeszcze sobie... Sobie wyskoczyć. Nie, mam mokre. Czyli muszę jednak wziąć suszarkę. Jestem przygotowana, słuchajcie, na taką okoliczność. Będę robić sobie poprawkę make-upu, no bo już mi się nie chciało tego zmywać, skoro jeszcze wychodzimy. Sobie coś zjeść, może właśnie... Jezu, jak to wygląda? Dobra, słuchajcie, ogarnę się i wracam do was. No dobra, słuchajcie, jakoś to ogarnęłam. Dobrze, słuchajcie, że wzięłam tą szczotkę. Zobaczcie, jak pięknie się rozprostowały. Po prostu nie widać tych szalonych kędziorów. Lecimy teraz coś zjeść, bo jestem głodna. Wygooglowałam parę miejsc, które są tutaj niedaleko, więc może nawet nie będziemy musieli brać samochodu. Pójdziemy sobie, słuchajcie, na kolacyjkę. Ale jestem już głodna, burczy mi w brzuchu.
No dobra, kochani, jesteśmy już w domku. Wróciliśmy z baru. Bardzo fajne miejsce, polecamy z całego serca. Bar na końcu świata. Graliśmy sobie, słuchajcie, w grę i zjedliśmy tosty i naczosy. Aż mi się przypomniały stare licealne czasy, jak sobie przesiadywaliśmy właśnie w takiej kawiarence. Nazywała się kiedyś Grano. Tam był właśnie taki klimacik, super. Napiliśmy się piwka bezalkoholowego, zjedliśmy sobie. Mają w ogóle mnóstwo gier planszowych, więc do wyboru, do koloru. A potem jeszcze Kamil, słuchajcie, zagrał sobie na automacie. Widziałam też, że są rzutki. Nie pamiętam, czy był bilard, ale ogólnie bardzo fajne miejsce, żeby sobie pospędzać czas wieczorem. W ogóle duży ruch był. A mamy czwartek, w sumie środek tygodnia. dwudziesta pierwsza trzydzieści jeden i ja myślę, że będziemy sobie już odpoczywać. Kamanek poszedł też na dół się rozejrzeć, jak tutaj wygląda siłownia, bo może sobie rano pójdziemy na jakiś trening, który chyba cały dzień ma padać. Będziemy myśleć, co tutaj robić, żeby się nie nudzić. Myślę, że możemy sobie właśnie zacząć albo od sauny, albo od siłowni. No zobaczymy. Jestem dzisiaj, słuchajcie, mega zrelaksowana. Mimo że mieliśmy długą podróż, to zregenerowaliśmy trochę siły. Ale myślę, że mimo wszystko już odezwę się do Was jutro i powiem Wam, jak plan działania. Dzień dobry, kochani, dzień drugi w Zakopanem. Będziemy wybierać się na śniadanie. Mamy godzinę w pół do jedenastej. Dzisiaj sobie trochę pospaliśmy. Zresztą, słuchajcie, nic dziwnego. Nie wiem, czy to słyszycie, bo otworzyłam okno. Pada deszcz, jest dosyć taka aura mokra. Znalazłam fajną kawiarnię. Nazywa się, słuchajcie, kawiarnia Filiżanki. Ma bardzo fajną opinię i widzę, że mają też śniadania. Lecimy. Wyszliśmy ze śniadanka. Było pyszne. Kawiarnia Filiżanki. Polecamy. Duży wybór, nie?
No, czyli fajna atmosfera, miła obsługa, ładnie tam jest w środku.
Tak.
Dobre jedzenie.
Super i ciągle ruch. Nie dziwię się, bo jest klimacik i jest dobre jedzonko. Teraz idziemy sobie połazić po Krupówkach. Niestety, no trochę przestało padać, ale wciąż, słuchajcie, trochę mży. Będziemy sobie łazić i zaraz zobaczymy, co nas spotka.
Dotarliśmy na obiadek, jesteśmy w barze górskim. Rozsądne ceny, nie? Mamy lemoniadę, jak lemoniada smakuje?
O, bardzo dobra, ale kwaśna też.
Dobra, ale bar-, bardzo nas wymęczyło to muzeum, co?
Uh.
Bardzo fajne było, dużo było do czytania i eksponatów, ale...
Nagle jakoś tak poziom energii, nie?
Mhm. Było jaka kwaśna!
Się dziwi, że ja się tak skwasiłem.
Ale polecamy. Muzeum Tatrzańskie.
No. Teraz w tym barze górskim zobaczymy, jakie jedzenie. Na razie lemoniada ok, ale tanio.
Zobaczymy, no, dobre ceny. Także
O połowę niż tańsze też jajecznica niż ten poprzedni na śniadanie, jakby ktoś chciał.
potem uderzamy chyba już do hotelu, bo jesteśmy mega, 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 mega zmęczeni.
Odpoczniemy chwilę, pójdziemy sobie na basen pewnie, nie?
No ja bym jeszcze chciała poczytać książkę.
Poczytamy książkę i ten, i później na siłownię może też, co?
No zobaczymy, jak nam starczy siły, to można siłownię. W muzeum spędziliśmy prawie dwie godziny, mimo że to były tylko dwie sale. Najbardziej mi się podobało to, jak była tam opisana ta biała i czarna izba, jak wyglądały domy kiedyś.
Mhm.
Polecamy. Pierogi z bryndzą.
Pierogi mit da bryndza.
Wróciliśmy z Krupówek z jedzonka. Dobre, domowe jedzenie. Nie wiem, czy tam jeszcze wrócimy, zobaczymy. Ale ceny też były w porządku. No i słuchajcie, wróciłam do domu i przeczytałam tą książkę i dałam jej pięć gwiazdek. Super wątki miłosne. No tak jak sam tytuł wskazuje, jest tutaj siedmiu mężów Evelyn Hugo, czyli siedem oddzielnych historii. Z każdą wiązało się co innego. Każdego męża zapamiętała inaczej. Niesamowite były losy Evelyn, aktorki, celebrytki, gwiazdy Hollywood. Bardzo mocne zakończenie. Polecam wam, jeśli jeszcze nie czytaliście. A ja będę zaraz sobie wybierać następną lekturę, ale teraz słuchajcie, bo pójdziemy sobie chwilę poćwiczyć na siłownię, którą mamy godzinę siedemnasta pięćdziesiąt cztery, no to prawie już osiemnasta.
Po skończonym obiedzie Rozalia i Zuzanna wspólnie udały się do pokoju, w którym spała dziewczynka.
Ja jestem już po treningu, jestem też po kąpieli, zrobiłam sobie, słuchajcie, maseczkę, pozaklejałam jakieś syfki, które zawsze mi wyskakują. Po podróży zrobiliśmy taki godzinny trening, wróciłam do pokoju, Kamanek sobie jeszcze poszedł na saunę, a ja, słuchajcie, miałam ochotę właśnie zrobić sobie kąpiel, zrobiłam sobie maseczkę, posiedziałam sobie w wannie i posłuchałam audiobooka. Tak jak widzieliście, słucham teraz Siły Kobiet Barbary Wysoczańskiej i bardzo mi się jak na razie podoba. Bardzo mi się podoba narrator, czyli Agata Kulesza. Jedna z fajniejszych lektorek, jaką do tej pory słuchałam. Słucham tej książki teraz, jak się maluję, jak robię sobie właśnie wieczorną i poranną rutynę. Zawsze sobie gdzieś tam w tle włączam. Tak jak Wam mówiłam, przeczytałam też już Siedmiu mężów Evelyn Hugo i zabrałam sobie jeszcze, słuchajcie, trzy książki, <laughs> żeby mieć wybór. I mam Coraz większy mrok Colleen Hoover i to jest książka z biblioteki z terminem. Mam Hankę, którą Wam e, pokazywałam w ostatnim vlogu, którą pożyczyła mi mama. I to jest y, seria Kobiety z ulicy Grodzkiej, Hanka, Lucyna Olejniczak. No i mam jeszcze ostatnią część napisaną przez Lucindę Riley, Zaginiona siostra. Jest jeszcze jedna książka z tej serii, ale ona już została chyba wydana przez jej syna. Zaginiona siostra czeka na mnie i wszystkie mnie kuszą. Kusi mnie ta książka, bo ona jest cieniutka. Ale myślę, że ona będzie treścią podobna właśnie do tej Siły Kobiet, którą teraz słucham i będą mi się one mieszać. Więc zostaje mi Coraz większy mrok albo Zaginiona siostra. Chyba wezmę tą cieńszą. To jest thriller psychologiczny autorki, która porwała miliony czytelników. Thriller. A zazwyczaj Colleen Hoover, z tego co pamiętam, pisze romanse. Aha, czyli Verity to jest yy, imię tej głównej bohaterki. Sławna autorka sparaliżowana wskutek tragicznego wypadku. Jej mąż zatrudnia pisarkę, by dokończyła bestsellerową serię książek Chorej Żony. Jej mąż w stosie notatek znajduje niepublikowany dotąd materiał. Tekst, który miał na zawsze pozostać tajemnicą, okazuje się wstrząsającą spowiedzią. Odkrywając sekrety autorki, Lowen coraz bardziej pogrąża się w mroku i niebezpiecznie zbliża się do jej męża. A, bo Lowen to jest ta mm, pisarka, która przyjęła za nią tą książkę. Aż w pewnym momencie staje się częścią życia Crawfordów. Jeszcze bardziej niepokojący niż thrillery. Kurde! Ale ja myślę, że, te, że to jest książka napisana na spółkę z jakimś innym autorem, ale jednak chyba nie. Zaczynam czytanie w takim razie tej książki w świeżej, a białej pościeli. Dawno już nie byłam tak zrelaksowana. Mimo że, słuchajcie, pogoda jest fatalna, bo dzisiaj cały dzień lało, to jestem mega jakaś odprężona. Bardzo relaksujący jest ten wyjazd i jakoś tak jestem bardzo w tej chwili, tu i teraz i bardzo się tym wszystkim cieszę. Nie ma to jak uczucie, kiedy zaczynacie nową książkę. Jedno z najlepszych uczuć ever.
Dzień dobry kochani, mamy już sobotę, jest przepiękna pogoda. Od rana świeci słońce, więc ruszamy w góry, a właściwie chyba w dolinę. W każdym razie, słuchajcie, wybieramy się zaraz na jakąś wycieczkę, na jakiś spacer. Najpierw chyba pójdziemy poszukać jakiejś śniadaniowni. W sensie zjeść jakieś śniadanie, bo jeszcze nie jedliśmy. Ale chciałam wam opowiedzieć o tej książce, bo wczoraj ją zaczęłam czytać i dobrnęłam do sześćdziesiątej trzeciej strony. I powiem wam, że wciąga. Jest taki creepy klimacik. Poznajemy, słuchajcie, Lowen, która na samym początku książki, i to nie jest spoiler, bo to jest po prostu na pierwszej nawet stronie, jest świadkiem wypadku samochodowego i zostaje po prostu nawet obryzgana różnymi substancjami. Jest to dosyć obrazowo opisane. Potem okazuje się, że ona dopiero wraca do życia, do społeczeństwa po śmierci swojej mamy. To jest pierwszy dzień, kiedy ona wyszła z domu i już jej się zdarza, no, taki niemiły wypadek. Mimo wszystko dociera na spotkanie, na którym miała dostać jakąś pracę po dłuższej przerwie i miała się zająć właśnie kontynuacją książek Verity. Spotyka się z jej mężem. Ta pisarka nie może dokończyć tych książek, ponieważ yy, miała wypadek samochodowy. No i słuchajcie, godzi się na to, mimo że ma jakieś takie dziwne przeczucia. Przyjeżdża do ich domu, bo jej mąż prosi ją o to, żeby pogrzebała w notatkach tej żony. Sobie zrobiła jakieś szkice, no i jestem właśnie na tym momencie, że myszkuję w jej notatkach. Znajduję szkic autobiografii i zaczyna się wciągać, więc podejrzewam, że czegoś się dowie o tej y, żonie. Zabieram książkę ze sobą, bo idziemy pewnie jeszcze do jakiejś kawiarenki. Może się parę stron uda przeczytać, a może właśnie gdzieś sobie przycupniemy, jak będziemy sobie spacerować. Góry nie można iść nieprzygotowanym. Mamy batoniki, mamy wodę, mamy kabanosy, banany. Dawaj jeszcze swoją książeczkę. Kamanek z kolei czyta Czarnoskrzydły znak kruka, księga jeden. Aha, czyli to jest Kamanek saga. Trzy książki, trylogia. Piękna okładka. Kamanek zawsze ma książki w pięknych okładkach i zazwyczaj kupuje twarde okładki. Kamanek tutaj dokoptował jakąś green tea. To jest, słuchajcie, przywara Kamanka. Zawsze jak jesteśmy w jakichś sklepach, to szukasz takich fajnych napoi. Że Kamanek, proszę, pakujemy do plecaczka i ruszamy.
Ładiren.
Wyszliśmy właśnie z restauracji. Jedliśmy te naleśniki. Dla mnie były takie dosyć średnie. Tobie, Kamanek, jak smakowały?
No, dla mnie okej.
Dla Kamanka okej. Zdecydowaliśmy się, że jedziemy teraz do Doliny Kościeliskiej. Idziemy sobie dzisiaj spacerować. W ogóle wypróbuję na zegarku ten tryb treningu piesze wycieczki. Zobaczymy, czy czym to się różni od takiego automatycznego rejestrowania łażenia. No jest piękna pogoda, sami zobaczcie.
Chodzimy do parku. Bilet jedenaście złotych od osoby. Zdrożało. Idziemy na spacer za dwadzieścia dwa złote. <laughs> Taki myślę, że z... ile będziemy kamanek tu siedzieć? Z cztery godziny?
No.
Z pięć?
cztery, cztery i pół może. Na czterdzieści jest do schroniska. No ale ten, ale podejrzewam, że będziemy robić jeszcze sobie przebitki, jakieś zdjęcia, to, to wolniej zawsze.
No właśnie. To przejdziemy po prostu żółwim tempem. No ale jest rzeźko. Tak wieje wiaterek.
No.
Najważniejsze, że nie pada.
Tak. Na drzewie jest paproć. A tutaj na drzewie liściastym
Choinka. Ja.
rośnie inne drzewo.
Kwaśnica. W końcu. Kamanek ma szaszłora. <laughs> Ładnie wygląda, co?
Mm.
Nie yummy. Mamy już dzisiaj niedzielkę, wczoraj się nie odzywałam, ale poszliśmy sobie na basen, na saunę i wzięliśmy książki i czytaliśmy. Wczoraj jeszcze wieczorem, nie Kamanek, siedzieliśmy. Ty też yy, doczytałeś tą książkę swoją do końca, czy nie?
Nie, w połowie jestem.
Jeszcze w połowie. Ja słuchajcie, doczytałam, bo ona nie była długa, ona miała trzy...
No ja poszedłem spać, no.
Ty poszedłeś spać?
Był taki moment, że po prostu z tego poszedłem spać, a to czytałaś, nie?
Nie, ja wtedy oglądam film.
A, no to już nie i tak szybciej czyta widocznie od Kamanka.
No ale ta książka miała tylko trzysta stron. Przeczytałam książkę Hoover Coraz większy mrok i nie jest to książka, którą polecam dla ludzi, którzy bardzo, bardzo się przejmują losem dzieci. Bo to właśnie było o tym, że jakieś tam okrucieństwo się dzieje w stosunku do dzieci, więc Jeżeli jesteście wrażliwi na ten temat, to nie polecam, ale bardzo była wciągająca książka. Było tam parę niedociągnięć według mnie, rzeczy, które się nie za bardzo spinało, ale mimo wszystko bawiłam się dobrze i przeczytałam tą książkę w dwa dni, więc to już o czymś, nie? Kamanek świadczy. Dzisiaj nawet miałam taką zagwozdkę, bo obudziłam się o siódmej, tak się przebudziłam i miałam zagwozdkę, czy doczytać, czy iść spać dalej. I mówię, nie dobra, jestem ciekawa, co się stanie, więc doczytałam sobie. Poświęciłam, słuchajcie, sen.
Już mi świeciłaś lampką.
Świeciłam, no to czemu się... Myślałam, że nie widzisz. No trudno, no, kamanek. Ja myślałam, że ty masz zawsze taki sen, że po prostu nic cię nie ruszy. To faktycznie, słuchajcie, ja jestem raczej niewyspana. Jak tutaj. Co noc miałam tak, że się przebudzałam milion razy, przewalałam się z boku na bok. Ty też tak miałeś? Jesteśmy przyzwyczajeni jednak do naszego materaca i zawsze to mówimy po każdych wakacjach, że wracamy do naszego łóżeczka, bo nasze,
Bo w większości tych hoteli są za miękkie te materace.
nasze łóżeczko jest najwygodniejsze. Słuchajcie, już jesteśmy spakowani, jest w zasadzie godzina dziewiąta trzydzieści pięć, więc jest wcześnie. No co, idziemy zjeść jakieś śniadanie i może, nie wiem, potem pójdziemy jeszcze na Gubałówkę, zobaczymy. Wracamy do domku, bo też się już nie chcę mamy tak trzymać z tymi piecholkami. Biorę sobie zaginioną siostrę. Znalazłam w niej karteczkę od Kamanka i podarowałeś mi, Kamanku, tą książkę na trzydzieste pierwsze urodziny. Czyli dokładnie dwa lata temu. O zaginionej siostrze jestem bardzo ciekawa. Jak ona się w ogóle znajdzie, ta siostra? Bo już znamy wszystkich sióstr z Atlantis, losy i jak one wpadną na trop tej zaginionej. Zobaczymy, przekonamy się, biorę do samochodu. Pakujemy się i idziemy na jakieś śniadanko.
No dobra, moi drodzy, wracamy do domku. Pochodziliśmy sobie po Krupówkach, poszliśmy pod y, stację tą kolejkową Gubałówkę, ale było bardzo dużo ludzi i duża kolejka, więc stwierdziliśmy, że już wracamy do Piechów, bo trochę nie powiem, jaka manka do tego zainspirowała.
Gubałówkę.
Zaraz dzwonię do mamy i mówię, że już jesteśmy w drodze. Bardzo ładna pogoda, rozpogodziło się, jest słoneczko. Tak się kończy kamanek nasza zakopiańska. Nie przyroda, tylko przygoda. Ten, ten.
Przyroda się nigdy nie kończy. Trzeba się wrócić do domku i się zdrzemnąć.
<laughs> Jak zwykle. Pół godzinki dla słoninki. Dobra, ruszamy w tę trasę. Wzięliśmy sobie nowe kawki z maka i oczywiście kamanek musi spróbować z bitą śmietaną. A ty masz jaką? Karmelową?
Tak.
Ty masz zwykłą karmelową, ja mam kokosową. No i jak?
Chcesz spróbować?
No?
Kremki? Proszę.
Nie wiem, czy to nie jest śmietana ze sprayu. A ta moja jak wygląda?
<clears throat> To jest kokosowa.
Też mam z bitą śmietaną, a ja chciałam bez.
Final check.
O Jezu, pływają w niej wiórki kokosa. Spróbuj nie.
To nie jest mój smak.
<laughs> Wiedziałam. Trochę za gorzka dla ciebie, co?
Nie, <clears throat> w sensie kawa jak kawa, tylko chodzi o to, że ten kokos...
Zamulający trochę.
Nie wiem, no jakoś to nie jest mój smak.
No, to jest dla fanów kokosa. A twoja? Twoja lepsza.
Dobra, ale lepszy, no.
Dobra, no ale przetestowana. A, chyba drugi raz tej kokosowej też bym już nie zamówiła. Ale ciekawy eksperyment.